Bardzo dobre pytanie i wiesz co? Powiem Ci, że ja sama nie wiem.
Dzień dobry. Dziś zagłębiamy się w fascynujący, wielowątkowy świat Julii Mellor-Tychoniewicz. Od urodzenia na słonecznych Bahamach, przez aspiracje prawnicze i modeling, aż po błysk fleszy w polskim showbiznesie, Julia to postać, która doskonale wie, jak połączyć bycie naturalną gwiazdą internetu z życiem pełnym ambicji. Zbadamy sekrety jej sukcesu, dowiemy się, jak to jest być córką Miss Polonii, dlaczego jej najkrótsza reklama Apartu przeszła do historii i co naprawdę planuje na przyszłość. Życie publiczne nie było dla Julii obce. Jej mama była modelką i Miss Polonią.
To dla mnie wyjątkowy projekt. Stanęłam przed kamerą razem z moją mamą. Jak chcecie zobaczyć efekty tej kampanii, wejdźcie na apart kropka p l i koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba.
Jak sama przyznaje, zawsze chciała być jak mama. Wspomina to jako bardzo dobry czas. Kochała makijaż, sukienki i show. Jej mama od początku przygotowywała ją na blaski i cienie sławy, ostrzegając przed hejterami i ludźmi, którzy będą chcieli ją wykorzystać. A skąd wzięła się nagła i spektakularna popularność w Polsce? To była czysta spontaniczność. Pewnego dnia Julia zdecydowała się nagrać coś po polsku. Odbiór był niesamowity, a jej unikalny akcent, który zresztą się ciągle poprawia, stał się jej znakiem rozpoznawczym. Prawdziwym strzałem w dziesiątkę, który zapewnił jej wybicie w polskim internecie, były filmiki na TikToku, na których spontanicznie i z humorem oceniała polskie piosenki, których za bardzo nie rozumiała.
Pis mokra Jolanta między regałami. Okej. What? Wait, co ona powiedziała? Guys! Disco polo? Chyba? What? Wcale nie rozumiem. Kurczę, ale jak się słucha disco polo, to po prostu moja głowa automatycznie tak o, nie mogę tego przestać. Co to jest alimentarz? That's not nice! <laughs> Oh my god. Kurczę, ja tak bardzo chcę to rozumieć, ale po prostu nie rozumiem, bo to chyba jest jakiś slang. Ale beat? It's there. Czekaj. Chyba zrealizowałam, co ta piosenka mówi.
Niesamowite.
Ten naturalny, zabawny content chwycił polską publiczność. Ceni sobie to, że jest dwujęzyczna, widząc w tym wartość dla swojej publiczności, która może łatwiej załapać pewne rzeczy, gdy mówi w obu językach. Jej kariera w Polsce nabrała takiego rozpędu, że nawet znajomi za oceanem dopytują z zaskoczeniem, co ona właściwie robi w tej Polsce. Życie publiczne nie było dla Julii obce. Jej mama była modelką i Miss Polonią. Jak sama przyznaje, zawsze chciała być jak mama. Wspomina to jako bardzo dobry czas. Kochała makijaż, sukienki i show. Jej mama od początku przygotowywała ją na blaski i cienie sławy, ostrzegając przed hejterami i ludźmi, którzy będą chcieli ją wykorzystać.
Ja naprawdę chyba muszę zacząć wszystkie moje filmiki z tego, że ja mieszkam w Stanach i się nadal uczę polskiego i dlatego mam taki dziwny akcent.
Życie Julii to ciągłe balansowanie między trzema miejscami, które nazywa domem. Bahamy, które są dla niej relaksem i rodziną, Kanada, gdzie dąży do spełnienia marzeń o aktorstwie, oraz Polska, która stała się miejscem jej dynamicznej pracy. Marzy o równym podziale czasu, aby w przyszłości spędzać po cztery miesiące w roku w każdym z tych miejsc. Przyznaje, że podróżowanie na tak dużą skalę jest kosztowne, ale jest to przemyślane. Przyjeżdża do Polski tylko wtedy, gdy projekty pokrywają koszty biletów i pozwalają jej zarobić. To pozwala jej myśleć o Polsce nie jak o miejscu ciągłego hardkoru, ale jako jednym z jej domów, gdzie może najeść się gołąbków i pierogów, a przy okazji popracować. Julia jest tytanem pracy, co docenia jej chłopak. Partner Julii, który nie jest osobą publiczną, jest jej największym kibicem i z czasem zaczął rozumieć, jak dużo pracy to wymaga. Jednocześnie stawiają bardzo zdrowe granice, ponieważ to on nie jest osobą publiczną, szanują swoją prywatność i dbają o utrzymanie balansu między życiem prywatnym a publicznym. Co ciekawe, sama Julia przyznaje, że nie myśli zbyt dużo o tym, co publikuje w sieci, po prostu działa spontanicznie, co jest kluczem do utrzymania jej autentyczności. W kontekście relacji międzyludzkich Julia bardzo pozytywnie ocenia polskie środowisko, zwłaszcza w porównaniu z Los Angeles. Ma wrażenie, że w Polsce może porozmawiać o normalnych rzeczach bez sztucznej fasady. W Stanach pierwsze pytanie to często: co robisz? Pokaż mi swojego Instagrama, aby sprawdzić, czy w ogóle jest sens rozmawiać. Julia uważa, że to bardzo płytkie, a w Polsce jest o wiele więcej autentycznych interakcji. Ta bliskość i chęć kontaktu z ludźmi jest dla niej ważna, dlatego lubi współpracować z tymi samymi markami, bo wie, czego się spodziewać. Co więcej, zdarzyło jej się nawet zaprosić fanów, żeby usiedli z nią przy stole, bo to pozwala jej dowiedzieć się, co naprawdę interesuje jej publiczność. Mimo dużej popularności Julia jest odporna na krytykę. Postrzega hejt jak wyraz zazdrości. Uważa, że złośliwe komentarze od osób, które jej nie znają i nie wiedzą, jaka jest prywatnie, świadczą źle o komentujących, a nie o niej. Z drugiej strony popularność ma też swoje blaski. Jej najkrótsza reklama Apartu, nad żartem, której sama musiała najpierw się zastanowić, wywołała gigantyczną furorę, co było dla niej niesamowitym doświadczeniem.
Co ciekawe, kariera Julii w social mediach mogła się w ogóle nie wydarzyć. Jej pierwotny plan to był prawnik lub psycholog. Zdała nawet egzamin L S A T i pracowała jako asystent psychologii dla profesora z Harvardu. Dzisiaj jednak to social media płacą rachunki, ale jej ambicje sięgają dalej. Obecnie skupia się na spełnianiu marzeń o aktorstwie w Kanadzie, gdzie ma coacha i szuka agentki, a nawet wzięła udział w filmie, który niedawno ma trafić na Netflixa. Jednocześnie planuje powrót do psychologii. Jej wizja to stworzenie platformy, która ułatwi dostęp do psychologów, zmniejszając koszty i czas oczekiwania, chociaż przyznaje, że będzie musiała na to poczekać, aż dobędzie więcej doświadczenia i wieku. Dla początkujących twórców w mediach społecznościowych Julia ma proste i szczere rady. Po pierwsze, bądź sobą i pokazuj to, co kochasz. Po drugie, nie poddawaj się, bo choć jest milion ludzi w mediach, to ty robisz to inaczej i nikt nie jest tobą. Julia Mellor-Tychoniewicz to osoba, która udowadnia, że można być autentycznym i osiągać sukcesy na różnych kontynentach. Trzymamy kciuki za jej markę, karierę aktorską i platformę psychologiczną. Dziękujemy, że z nami byliście. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, co najbardziej zaskoczyło Was w historii Julii.